Hej, jak widać, tunel foliowany, praktycznie całość. Wczoraj jeszcze do późnej nocy pracowałem. Frontowe wejście jest podwójne. O. Tutaj widać wzmocnienia. To jest taki kąt prosty jakby. Tam na kątownik złapany. Gdzieś około 40 cm jest zabetonowane pod ziemią. Znaczy w betonie. O, i Ferduś się pojawił. Więc tak, trochę się to się rusza, ale jednak to wzmocniło. Tak, tutaj tak, gdzieś po 40 cm jest złapane, wyspawane takie z kątowników, bodajże 4 mm grubości. Gruz i tak dalej zabetonowane. I tutaj dałem, po tej stronie dałem raz, dwa, trzy, a po tej stronie dwa. Tutaj gdzie są wsporniki, jak widać. A tutaj to było poszerzone. Tu był otwór gdzieś o taki odkosśmy trochę zakopali, bo z wujkiem pracowałem. I tutaj jest naprawdę głęboko. Głęboko, no gdzieś ponad kolana. Ponad kolana miałem głębokość, jak się wchodziło do tego. No te kątowniki były gdzieś chyba dwumetrowe. Dwumetrowe, więc czyli tak jak widać, 2 metry to gdzieś tyle co do dachu, do tego szczytu jest to po prostu pod ziemią, gruz dany i beton. I to po prostu, bo tutaj było dosyć mocno się ruszało. I teraz sztywno siedzi. I tak, tutaj będą jeszcze taką folia będzie kładziona, żeby te drewno bardzo nie gniło. Chociaż pewnie za jakiś czas zgnije, ale na razie chodzi o to, by na wichurach dawało radę. No i tutaj będzie tak podsypane, jak widać. Będzie zakryte właśnie pod ziemią i z drugiej tak samo strony. Więc tak o. Tu jak pokazywałem wcześniej, gdzieś od początku do tej belki będzie zielnik, czyli tutaj gdzieś jest Czyli metr, gdzieś metr. Tutaj nie mam pokazane, ile to ma, ale chyba 790 albo 980. Zaraz zobaczymy. Zaraz mu kurwa postrzelam. Zaraz mu kurde postrzelam. Albo pod spodem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie mam metrówki, ale to chyba metr był. Więc tak, metr na 2. No i gdzieś na taką wysokość, gdzieś 40 cm będzie podwyższone, a na dół będzie kratka na krety. Kret bardzo tutaj szkody nie zrobi. Prawdopodobnie myślę, że bardziej te nornice. Więc jakoś ostatnio klientka w sklepie właśnie to samo pomyślała i tak właśnie mi się lampka zapaliła, że niby ona na pomidory i tak dalej, a tu opuncje będą, więc lampka mi się zapaliła, że musiałbym zrobić coś podobnego. No, nie zaszkodzi. Tak, i w tym tygodniu do mnie przyszło 2 razy po 250 sztuk opuncji mrozoodpornych. I właśnie chciałbym tutaj ewentualnie po dwóch stronach zrobić właśnie takie podwyższenia, by te opuncje cały rok były w gruncie. Tak. I tutaj będą gdzieś stoły. Dwa. Jeżeli chodzi o te opuncje w gruncie, to tak zrobię, że jak będzie miejsce, to i w doniczkach kaktusy niektóre poustawiam, a potem będę je zabierał, bo trochę ich mam. Także będę zbierał materiał, aczkolwiek trochę bardziej ubogo i dłużej to potrwa. Będę zbierał materiał na czwarty foliak, na piąty foliak. I po prostu tutaj za tym zrobię. I tutaj właśnie widać 980, no, czyli prawie metr. Tak, tu 980, a stoły mam 100 cm, więc 2 cm, 20 cm gdzieś będzie to, chociaż nie, 2 cm, tak, 980, tak. To 2 cm gdzieś będą wystawać, ale to nie problem, najwyżej się trochę je tam wepchnie. I tak, tutaj jest przekopane trochę, będzie jeszcze głębiej i ta ziemia stąd pójdzie na podsypkę z tej strony oraz z drugiej strony. I będą trochę, aczkolwiek myślę, że teraz to już nie ma znaczenia, ale także te sznurki są na zewnątrz, trochę będzie trzeba naciągnąć. Będzie trzeba naciągnąć, o, tak jak tutaj.
Tak jak tutaj. O, będzie trzeba to naciągnąć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, trochę zmieniłem kąt widzenia, by pokazać w jednym kadrze więcej. Czyli tak ogólnie w tej jakości i to wygląda, jakby była naprawdę wielka ta folia, a ona ma po prostu niecałe, nie no, 2 metry 85 centymetrów na 6 metrów 50 centymetrów. No i 2 metry wysokie. No i tak jak właśnie pokazywałem, tutaj ziemia będzie po prostu wybrana. W sumie tutaj 2 metry bardzo ładnie jest. Natomiast tutaj już jest jeszcze wygodniej. O, może jeszcze podkopię trochę. I będzie... Chodzi o to, że niby to jest 2 metry, ale takie jak się wchodzi, to ma się wrażenie, jakby miał zaczepić głową. Mimo że jest jakby zapas, ale takie właśnie odnoszę wrażenie. I tak, jest tu powzmacniane wszystko betonem. Prawdopodobnie być może jeszcze zrobię takie haki na rogach, ale to właśnie nie wiem. Może nie będę tego robił. Zobaczę po sezonie, może wzmocnię. Aczkolwiek ta ziemia trochę da, plus te wzmocnienia na 100% coś dadzą, bo to jednak trochę waży. Mam takie 4 chyba, czy 5 takich betonowych, 5 chyba, takich betonowych bloczków. Po prostu je ponakładam w niektórych miejscach i po prostu zasypię ziemią. Więc w ten sposób. Dodatkowo tutaj jest trochę, no nie jest to prosto, więc odkręcę i trochę jakby odsunę, żeby to miało ręce i nogi. I no, niby foliak jest słabej jakości. Wiem także, że ludzie, którzy mają takie foliaki, Łapią tylko po prostu, folia jest przysypana po prostu jak to w foliakach piachem i robią taki fundamencik ala z takich samych bloczków jak ja i tak jak tutaj, na kątowniczek. Na kątowniczek i może trochę bardziej naciągnięte są te sznurki i to wszystko. No i przy nawet sporych wichurach im tego nie wyrywa. Tutaj trochę jakby są zmienione jakby to powiedzieć. Tutaj rozerwane jest, czy co to jest? Rozerwało się trochę, ale to huk. Co ja chciałem powiedzieć, kurde. <clears throat> Tak, jest wzmocniona, więc no i daje radę, im tego nie wyrywa, no trochę się rusza. Natomiast tutaj jest wzmocniona dosyć mocno. Jak będzie... No, nie wiem co powiedzieć, po prostu zasypię to tak jak powiedziałem, zasypię piachem z obu stron, wybiorę ziemię trochę, pozasypuję to co mówiłem i zobaczymy po sezonie. Jeszcze te sznurki tylko naciągnąć ile się da i wbić. I to by było na tyle. Trochę z tą folią poprawić, bo to takie ni w dupę, ni w oko. I dalej, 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 dalej zobaczymy, co z tym będzie. Pomyślę także, tylko nie wiem, czy we wszystkich, czy tylko w tej, albo tylko w jednej którejś właśnie chciałbym zamontować takie na akumulatorki oświetlenie LEDowe. Nawet coś takiego jak, nie wiem, w regałach jest, czy coś w tym stylu, albo listwę LEDową. Też myślałem tutaj prąd podczepić jakoś, ale to ziemią to po prostu poniszczę trawnik, więc po prostu to jakby odpada. Nie wiem, no na razie to mnie czeka tutaj jeszcze sporo pracy. Myślę, że w związku z tym, że pracuję do 18, więc myślę, że z tydzień czasu mnie to zajmie. Jeszcze zależy, jak będę po pracy, czy będę zmęczony. Mimo że wczoraj trochę krócej było w sobotę, trochę ciężko i po prostu ogólnie byłem wkurwiony. To i tak tutaj oświetlenie przyciągnąłem i pracowałem z wujkiem do gdzieś około 22. Więc tak, spawanie, jeszcze spawałem to, podkopywałem, więc tak to wygląda. No i więcej chyba nie będę was tu zanudzał, więc zapraszam na kolejny film. Pa!